Witam w kolejnym odcinku Powerful ten. W dzisiejszym odcinku najstarsze greckie teleturnieje na licencji. No i tak, mamy na tej liście czternaście teleturniejów, ponieważ pierwszy raz w historii Powerful ten zdarzyło się, że miejsca od siódmego do dziesiątego to są miejsca ex aequo, a miejsca od pierwszego do szóstego pojedyncze. Eee, dlaczego tak jest? Ano, niestety większość dat premiery gr- różnych greckich teleturniejów, jeśli chodzi o dzień i miesiąc, no to jest właśnie tajemnica. Nie, niestety w internecie nie udało mi się znaleźć do, dokładnych dat, dlatego też musiałem się opierać na datach rocznych. No a że y, początek lat dziewięćdziesiątych to jest istne szaleństwo w tym temacie, no i czasem debiutowały dwa teleturnieje rocznie, y, szczególnie wtedy na licencji, a nawet i więcej, bo też się zdarzało, że były teleturnieje takie <laughs> greckie, oryginalne. To też no, musiałem się oprzeć na datach rocznych. No i to też miejsca od dziesiątego do siódmego są ex aequo. Tak więc myślę, że powiedziałem już wszystko, co chciałem. No i przechodzimy do listy dziesięć najstarszych greckich teleturniejów na licencji. Jedziemy z tym węglem. Miejsce dziesiąte. Ex aequo. Jak już powiedziałem, Podaj Dalej oraz Sale of the Century. Oba formaty w Grecji zadebiutowały w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Miejsce dziewiąte, również ex aequo. Jaka to melodia oraz Super Market Sweep. Obydwa formaty swój debiut miały rok wcześniej, czyli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Miejsce ósme, również ex aequo. Idź na całość oraz Trump Card. E, te dwa formaty w Grecji zadebiutowały w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Miejsce siódme, również ex aequo. Dobra cena oraz Familiada. Obydwa teleturnieje, oryginalnie stworzone przez Marka Goodsona, zadebiutowały w Grecji w tym samym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Miejsce szóste. Koło Fortuny. Data premiery rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, dokładnie pierwszego stycznia. Tu akurat mamy datę, yy, dzień i miesiąc. Tyle, że no, jest niepotrzebna, gdyż to jest jedyny teleturniej na licencji, który zadebiutował w tamtym roku. Miejsce piąte. Rekiny Kart. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. To jest data premiery roczna. Natomiast jeśli chodzi o konkretny dzień i miesiąc, to mamy trzydziestego pierwszego grudnia, czyli dzień wcześniej niż Koło Fortuny. Greckie Rekiny Kart zadebiutowały. I co ciekawe, to był pierwszy dzień emisji kanału Antena, który ten teleturniej emitował. Miejsce czwarte.
Break the Bank. Grecka wersja tego teleturnieju zadebiutowała w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Eee, dobrze. I wchodzimy na podium. Miejsce trzecie, brązowy medal. Dziewięciu wspaniałych. Grecka wersja tego tele-, teleturnieju zadebiutowała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Miejsce drugie, srebrny medal. Countdown. Pierwsza grecka wersja Countdown wyszła w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. I miejsce pierwsze, złoty medal. Najstarszy grecki teleturniej na licencji to grecka wersja To Tell the Truth, emitowana od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, czyli w tym roku obchodzimy pięćdziesięciolecie tego formatu w Grecji. Tyle, że od czterdziestu lat już tego nie ma na antenie. Tego heca. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że lista Wam się podobała. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Powerful ten.